Polecaj usługi inFakt i zarabiaj pieniądze za polecenia. Zostań ambasadorem Infaktu. Co należy zrobić, aby przystąpić do programu Ambasador? To proste. Zaloguj się na swoje konto w inFakt. Następnie kliknij w rozwijane menu i wybierz opcję Poleć inFakt. Aby przystąpić do programu Ambasador, konieczne jest zaakceptowanie regulaminu. W łatwy sposób możesz dowiedzieć się, ile można zarobić, polecając wybrane usługi inFakt, zapewniając sobie stały przypływ gotówki. Polecaj usługi za pomocą swojego unikalnego linku do rejestracji. Link można dowolnie zmienić. Pamiętaj jednak, że każda zmiana powoduje, że poprzedni link przestaje działać. Każda osoba, która zarejestruje się z Twojego linku, otrzyma 10% rabatu na pierwszą płatność za wybraną usługę w inFakt. W łatwy sposób możesz przeglądać, kto zarejestrował się z Twojego hiperłącza oraz jaką usługę wykupił. Możesz również szybko zweryfikować swoje zarobki, a następnie wystawić automatycznie fakturę i uzyskać przelew zarobionych pieniędzy prosto na swoje konto bankowe. Dowiedz się, jak skutecznie promować i polecać usługi inFakt, zaglądając do często zadawanych pytań. Każda osoba rejestrująca się z Twojego linku będzie wiedziała, kto poleca jej inFakt. Podziel się swoim linkiem w mediach społecznościowych, aby zwiększyć szansę na swój zarobek. Polecaj usługi inFakt. Naprawdę warto!